Witam serdecznie na kanale Wszystkie Byki i zapraszam Was na czytanie marcowe. Pamiętajcie proszę, że jest to czytanie ogólne, więc nie ma możliwości, żeby rezonowało z każdym z Was. Natomiast jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, to w opisie pod filmem macie mojego maila, na którego możecie się ze mną skontaktować. Bardzo Wam dziękuję za aktywność na kanale, za komentarze, za łapki, za subskrypcje. Pamiętajcie o wciskaniu dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmach. I jeżeli macie Instagrama, jesteście zainteresowani, to w opisie pod filmem macie również nazwę mojego profilu na Instagramie, także serdecznie Was zachęcam. I zobaczymy, co tutaj dla Was karty na marzec przygotowały. Moje drogie byczki, to jest czytanie ogólne, nie jest e, przypisane do żadnej sfery życia, więc możecie sobie ją tutaj dopasowywać tam, gdzie Wam akurat pasuje. Jeżeli nie pasuje do żadnej, warto sprawdzić księżyc, warto sprawdzić ascendent lub jeżeli nic z tego nie pasuje, to jakichś innych cudownych tarocistów, których tutaj mamy na, na polskim YouTubie. W takim razie taksuję karty i sprawdzamy, co dla Was. Karty, proszę pokażcie, co dla byka na marzec. Karty, proszę pokażcie, co dla byka na marzec. Mm, byczki, byczki. O, proszę. No, co wy coś kończycie, byki, w tym miesiącu? <laughs> Nie wierzę. Dosłownie nie wierzę. Byki, co wy kończycie? Kończycie coś. Jak nic. Siódemka była pod spodem. Jakiś opór stawiacie czemuś, mam wrażenie. Ale tak, mamy raz, dwa, trzy yy, dziesiątki i jeszcze kartę na dodatek yy, świata. Coś kończycie. Coś kończycie w swoim życiu ym, związanego, mam wrażenie, z przeszłością bardzo mocno. Być może to jest taka rzecz, do której zakończenia zabieraliście się trochę jak pies do jeża i trwało to i trwało i trwało i pewnie jeszcze trwa. Karta Rycerza Pentakli mówi o tym, że no to jest czasochłonne, to idzie powoli. Słuchajcie, no nie łapie mi ostrości z jakiegoś dziwnego powodu.
No nic. Ale słuchajcie, no cóż mogę powiedzieć. Tutaj rycerz, rycerz buław, nie rycerz buław, tylko rycerz pentakli jest takim rycerzem, który sprawę doprowadza do końca. Czyli jak już zaczęliście wychodzić z czegoś, to doprowadzacie to do końca i nie ma bata. Troszeczkę to jakby z jednej strony sprawia Wam satysfakcję, mam wrażenie, że, że uwalniacie się od tego, tak? Czyli z jednej strony to jest takie dla Was taka ulga, radość, że podołałam, zrobiłam to, zamykam jakiś cykl, tak? Wychodzę z czegoś. Natomiast z drugiej strony ten długi czas wychodzenia z tego wiąże się z tym, że być może jesteście z tym emocjonalnie związani i może emocjonalnie związani z tym jesteście od dłuższego czasu. I dlatego to jest taki opór i dlatego to tak długo trwa, bo zgaduję, że to mogłoby pójść dużo, dużo szybciej, dużo, dużo szybciej moglibyście tą sprawę zakończyć i gdzieś tam ją zamknąć przy tylu dziesiątkach. Natomiast troszeczkę jakbyście ją ciągnęli ze sobą z jakiegoś mm, powodu. No, może chodzić o jakiegoś mężczyznę, mężczyznę spod znaku e, ziemskiego, byk, panna, koziorożec, lub może chodzić też o sprawy finansowe, o sprawy pracy. E, natomiast e, takie przeciąganie tego w nieskończoność, mam wrażenie, zaczyna sprawiać trudności, zaczyna być męczące, taki po prostu nadbagaż, tak bym to nazwała. I myślę, że zaczynacie to dostrzegać, że to, co tak naprawdę miałoby być dla Was potencjalnie e, takim dobrym, miłym wspomnieniem, zaczyna Wam ciążyć i zaczynacie Wy to dostrzegać. Tutaj mamy króla, e, króla mieczy. Król mieczy jest, e, no widzi, on bardzo dużo widzi, bardzo dużo wie. Tutaj nie ma... Widzi potrzebę tej zmiany, widzi, że to, co było do tej pory stosowane, nie sprawdza się, nie przynosi rezultatu, że takie kroczenie, kroczenie, krok po kroczku, yy, chodzenie wokoło rzeczy, która tak naprawdę już dawno się skończyła i powinna była się dawno zamknąć. Przepraszam Was bardzo, dzwonek do drzwi. E, słuchajcie, no <clears throat> takie krążenie wokół tej sprawy, takie mm, przeciąganie tego na znak, powiedzmy, hmm, wspomnień, przywiązania, wygody być może troszeczkę też, nie sprawdza się, nie zdaje tego rezultatu jednak, przynosi więcej ciężaru niż to jest potrzebne. A co jest też ciekawe w tych rzeczach, znaczy w tych rzeczach, w tych kartach, które tutaj leżą. Sorry, że nie ma tej ostrości, ale nie wiem, o co chodzi. Widzicie, na bliskich jest ostrość, na dalekich nie ma ostrości. E, Dziesiątka mieczy. To jest ewidentne zakończenie. dwadzieścia jeden, karta świata, to jest ostatnia karta Arkan Wielkich. To jest zamknięcie cyklu, czyli jakby ten cykl już tak naprawdę się zamknął, ale żył w waszych emocjach, żył w waszych wspomnieniach, żył w waszych uczuciach wciąż i wciąż i wciąż. Do tego stopnia, że zaczyna przeszkadzać, że zamiast radości z tego, że coś takiego się w ogóle wydarzyło, że udało mi się z tego wycofać, udało mi się z tego wyleczyć, czy udało mi się tę sprawę zamknąć do, do końca, gdzieś tam doprowadzić, zaczyna się robić z tego dziewięć buław, czyli przerost wszystkiego. Wokół Was yy, pojawia się nowa miłość, mam wrażenie, jakaś nowa relacja. Yy, I teraz tutaj mamy szansę nawet na taką relację, która może trwać i może być relacją bardzo, bardzo dobrą. Dziesiątka kielichów. Natomiast co jest w ogóle ciekawe, to znaczy każdy z nas jakby ma jakieś tam swoje doświadczenia i swoje przeżycia i podejmuje takie decyzje, jakie uważa za słuszne. Natomiast uważam, że Was ta sprawa na tyle wymęczyła, ten koniec Was na tyle gdzieś tam przeorał, że tak brzydko powiem, że wycofujecie się z tego. Pod spodem wcześniej była siódemka buław, blokada. I tutaj karta Eremity, karta pustelnika. Jakbyście uciekali w samotność. E, mamy tutaj asa kielichów i dziesiątkę kielichów. Być może jedna miłość się zakończyła, przyszła pora na nową, ale na nową się nie otwieracie. Widzicie znowu czwórka pentakli, to samo, to, to samo co mówiłam, jest takie wzbranianie się usilne przed otwarciem się na nową miłość. Jakbyście troszeczkę byli zamknięci i, i woleli jednak nie, nie wchodzić w nic nowego. Być może z obawą przed tym, że znowu będzie to wyglądało w ten sam sposób. Jeżeli czekacie na to, żeby nowa miłość od razu urosła do rangi dziesiątki kielichów, czyli spełnienia miłościowego, że tak powiem, domu, rodziny i tak dalej, moi kochani, na wszystko potrzeba czasu. Nikt do Was nie przyjdzie i na dzień dobry Wam nie zaoferuje, że na, za Was, że Wam kupi pierścionek z brylantem, postawi Wam dom yy, i nie wiem co jeszcze. No, no znaczy, może ktoś taki być, ale wiecie, bądźmy realistami, czegoś będzie za to oczekiwał. Natomiast jeżeli chcemy takiej miłości, jak tutaj, czyli w dziesiątce kielichów, domu, rodziny, to trzeba się uzbroić w cierpliwość. I z jednej strony e, być może Wy Czekacie, aż ktoś taki pojawi się w Waszym życiu po raz pierwszy lub znowu, aż taka okazja się pojawi. Z tym, że e, uważam też, mm, jakbyście, przyjdzie, przyjdzie, e, jakbyście odrzucali to, co już jest, tylko dlatego, że na dzień dobry nie nosi znamion od razu dziesiątki kielichów, od razu domu, od razu rodziny, od razu nie wiem czego. Myślę, że jeżeli byście dali tej relacji się powoli rozwinąć takim biegiem, jakim ona powinna się toczyć, to byłoby naprawdę możliwe, żeby z tej relacji coś wyszło, bo ona jest bardzo rozwojowa. Jeżeli tej relacji jeszcze w Waszym życiu nie ma, to może się pojawić. Uciekanie przed tą relacją, chowanie się przed tą relacją może i zda egzamin, tak? Jeżeli, no jeżeli liczycie na to, że mm, nie wiem, no zamkniecie się w pieczarze i nikt Was nie zrani, no to tak, no to jak będziecie sami, to Was nikt nie zrani, ale też nikt Was nie pokocha i nikt Was nie uszczęśliwi, tak? Jeżeli będziecie się zamykać w sobie. I z uczuciami to jest tak, że one zawsze znajdą gdzieś tam jakąś furtkę. I dołożyłam do tego eremity kartę rydwanu i kartę pazia kielichów, czyli ta energia nie odpuści. To nie będzie tak, że jak Wy się zamkniecie, to już w ogóle możecie, wiecie, spokojnie spać. Jeżeli miłość będzie Was chciała znaleźć, to Was będzie szukała. Jeżeli wyjeżdżacie gdzieś, jeżeli będziecie chcieli sobie dać chwilę odpoczynku, zdecydujecie, dobra, wyjeżdżam gdzieś sama, chcę się od wszystkiego odciąć, chcę zapomnieć, chcę przemyśleć, chcę to, chcę tamto, no w podróży może się pojawić ktoś w Waszym życiu. Jeżeli no, wyjeżdżacie, bo jesteście już wszystkim zmęczone, macie wszystkiego dosyć, no to tutaj naprawdę coś może się wydarzyć, ktoś może się pojawić w Waszym życiu. Z tym, że właśnie jeżeli tutaj oczekujecie, żeby to coś z tego powiedzmy było, żeby coś w Waszym życiu miłosnym się odnalazło, to tutaj nie ma innego wyjścia, jak się otworzyć. Bo możemy potrzebować chwili samotności, możemy potrzebować tego odcięcia na jakiś czas. I czasem to odcięcie jest dla nas najlepsze, bo nabieramy perspektywy. Natomiast e, siódemka buław, czwórka pentakli, czyli takie jednoznaczne, jeszcze tylko dziewiątki buław tutaj brakuje. E, to są takie jednoznaczne karty, które mówią o tym, że my na siebie nakładamy blokadę. Nie jest tak, że ktoś nam staje okoniem i nie pozwala się zakochać. Nie.
To nie jest tak. Tylko to jest takie świadome odpychanie albo niedopuszczanie pewnych rzeczy właśnie wtedy, kiedy one się pojawiają. Bo jeszcze to, że my się zamkniemy w pieczarze, to nie znaczy, że nigdy w życiu nikogo nie spotkamy, bo my możemy spotkać dziesiątki osób, które są dla nas potencjalnymi partnerami do związku i możemy te dziesiątki osób odrzucić od razu z miejsca, bo jesteśmy emocjonalnie zamknięci, bo już sobie postanowiliśmy, że ja się nigdy nie zakocham, bo ja jestem najgorsza, bo ja na miłość nie zasługuję, bo ja tyle przeszłam, bo, to, bo ten mnie zranił, tamten mnie zranił. Można na siebie taki bagaż nakładać, można. Ale słuchajcie, jeżeli już jesteście w tej energii yy, rycerza pentakli, to fajnie by było tą energię wykorzystać, bo to jest konkretna, zdecydowana energia do osiągnięcia celu. Jeżeli waszym celem jest miłość, zbudowanie trwałego związku, yy, znalezienie fajnej pracy, trwałej, stałej, przynoszącej fajne dochody, zbudowanie domu, yy, nie wiem, ogród, założenie ogrodu, jakieś pracowanie nad swoją pasją, to wykorzystajcie tę energię takiej nieustępliwości, wykorzystajcie to, że pewne rzeczy w waszym życiu się zakończyły i one już was nie trzymają. Bo jeżeli są takie rzeczy, które w namacalnym, takim naprawdę y, fizycznej formie was trzymają, to okej. To trzeba poczekać, aż, nie wiem, sąd je zakończy, czy, nie wiem, jakieś tam materialne rzeczy dobiegną końca, czyli rozmowy na przykład, nie rozmowy, tylko umowy się rozwiążą, tak? Skończą swój bieg. Ale jeżeli przy tym was trzymają tylko dobre wspomnienia i dzięki tym dobrym wspomnieniom wy sobie nie układacie życia, no to średnio, to średnio udany biznes. Emocjonalno, a, i emocjonalny, i zarobkowy. Moje drogie byczki, macie energię zakończenia bardzo mocno podkreśloną wieloma kartami. I to wcale nie musi być złe. Wcale to nie musi być dla Was krzywdzące, a wręcz przeciwnie. Potrzebujecie się odciąć na chwilę od tej energii, potrzebujecie przemyśleć, potrzebujecie się zastanowić. Świetnie, róbcie to, ale nie dajcie temu się zamknąć. Nie dajcie temu się po prostu e, zamknąć w, na nieskończoność, że tak powiem, tak? Na zawsze. Słuchajcie, ale karty lecą. Zobaczymy, co jeszcze karty wyrocznie zechcą Wam podpowiedzieć, moje drogie, moje drogie byczki. Co na marzec dla Was?
Dlaczego? No, moje drogie byki, jeżeli Wy się cały czas zastanawiacie, a dlaczego tak się stało, a czemu on odszedł, a czemu ja odeszłam, a yy, czemu szef mnie oszukał, a czemu to, a czemu tamto. Za dużo pytania, za mało robienia. Jeżeli coś się zakończyło w Waszym życiu, to to, że Wy się dowiecie, dlaczego to się zakończyło, to tak naprawdę już i tak nic nie zmieni. Może Wam będzie lżej na sercu, a może wcale nie. No, bo z tego dopytywania się to naprawdę można czasem sobie więcej szkody zrobić niż pożytku, z tego, że my coś wiemy. Już lepiej czasem nie wiedzieć niektórych rzeczy. Natomiast jeżeli Wy żyjecie w całym pytaniu, a dlaczego tak, a dlaczego nie inaczej, a dlaczego to muszę zrobić, a dlaczego w taki sposób, a dlaczego nie w śmaki sposób. Dlaczego, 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 dlaczego? I cały czas szukacie sobie wymówek tylko po to, że ja nie mogę tego zakończyć, bo nie wiem, dlaczego tak się stało. Możesz się dowiedzieć i za dziesięć lat. I co dziesięć lat będziesz czekać na odpowiedź i nic ze swoim życiem nie zrobisz? Bez sensu. Żyj swoim życiem, ruszaj do przodu. A odpowiedź, jeżeli ma przyjść, to przyjdzie. Jak ma nie przyjść, to nie przyjdzie. Jak masz się dowiedzieć, to co za problem, żebyś się dowiedziała, dlaczego on ciebie nie kochał, jak już będziesz w stałym związku z osobą, która ciebie kocha. Pozwól sobie na to. Nie zatrzymuj się ciągłymi pytaniami. Domyślaniem się. O, to jest na pewno dlatego. O, to jest na pewno tak się stało, o, bo ja taka i taka, albo on taki i taki. Nie rób sobie tego. Nie zamykaj się na nowe rzeczy tylko dlatego, że nie znasz odpowiedzi na stare rzeczy. Nie musisz wiedzieć wszystkiego od razu. Możesz się dowiedzieć nowych rzeczy, nie wiedząc starych rzeczy. Jeżeli nie wiesz, nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania z jednej dziedziny, to jeszcze nie znaczy, że nigdy nie możesz zacząć nauki drugiej dziedziny. Nikt nie dał takiego przykazania, że musisz znać odpowiedź na wszystkie pytania. Nie dajcie się zatrzymać, moje drogie byki, nie dajcie się zatrzymać. Życzę Wam samych cudowności. Ściskam Was. Cudnego miesiąca marca. Pozdrawiam. Pa, pa.